No schodzicie wściekli z boiska, chociaż nie przegraliście, prawda?
Nie no, zgadza się w końcówce meczu. Niepotrzebny karny.
Był? Nie był?
Myślę, że tam Baranowski no zahaczył niestety, no i po prostu no trudno, odwróciło się to w drugą stronę, no i remis.
W dzisiejszym spotkaniu najgorszym aktorem niestety był dzisiaj arbiter, który od samego początku nie pozwalał grać w piłkę. Wielokrotnie się mylił, a to, co zrobił w 94 minucie, to jest nie do przyjęcia. To jest po prostu praktycznie czekał na taką sytuację, jakąś tam wywrotkę zawodnika. Dla mnie to jest kurde skandal. I niestety w tej polskiej piłce jeszcze nic się nie zmieniło. Jeżeli tacy sędziowie będą prowadzić zawody, to rzeczywiście ta piłka będzie w tym miejscu, w którym jest.
Kiedyś byłem sędzią w wyższej lidze niż ten pan sędziuje i uważam, że wcale nie sędziował źle. To, że gwizdnął karnego w 90 minucie, to ja bym miał pretensje do swojego obrońcy, który leżąc nie trafił w piłkę, tylko kopnął w nogi mojego zawodnika. Zobaczy pan sobie to na powtórce. No, ja naprawdę nie widziałem, żeby ten sędzia w jedną czy w drugą stronę, owszem, mylił się, ale to jest taka liga, że tutaj w każdym meczu są drobne pomyłki. Natomiast co do samego meczu, powiem szczerze, że jestem zawiedziony i to nie po raz pierwszy, bo nie udało nam się wygrać.